Rekordy skoczni, upadki, odwołane zawody, pierwsze w tym sezonie duety i pierwsza drużynówka. Tak w telegraficznym skrócie wyglądał pierwszy historyczny polski turniej. W 23. wydaniu programu 102 metry wita Was Dominik Stachowiak, a razem ze mną w studiu nasi znakomici eksperci Patryk Biechowiak, Gabi Piwosz
Cześć wszystkim.
Cześć.
i Kuba Mikołajczak.
Cześć wszystkim.
Zanim przejdziemy do omawiania poszczególnych zawodów w Wiśle, w Szczyrku i w Zakopanem, no to tak naprawdę od ogółu do szczegółu. Jak Wam podobał się cały ten cykl polskiego turnieju? Kto Was zaskoczył, kto rozczarował? Jak oglądało Wam się w ogóle te wszystkie zawody przez cały tydzień w Polsce?
Myślę, że na pewno dużym rozczarowaniem było to, że praktycznie wszystkie konkursy, może oprócz tego ostatniego w Zakopanem, ostatnich drużynowego i indywidualnego w Zakopanem, były dosyć mocno dyktowane przez wiatr, że rzeczywiście odgrywał on tam dużą rolę. No w Szczyrku nawet konkurs został odwołany właśnie przez zbyt duży wiatr, ale gdyby nie to, również wyniki byłyby dosyć mocno zmanipulowane przez to. No Wisła również, to skakanie nie było płynne i to na pewno dużo odbierało tej radości z oglądania tego. Ale generalnie rzecz biorąc, patrząc na te różne rozstrzygnięcia, na zwroty akcji, na jakieś nazwiska, które się pojawiały, o których wcześniej byśmy się nie spodziewali, że mogłyby dobrze skakać, myślę, że pozytywnie oceniam ten konkurs jako ogół.
Osobiście mi też bardzo się podobało, bo sama formuła turnieju to, że nie bierze się pod uwagę klasyfikacji indywidualnej, tak jak w wszystkich innych turniejach takich dłuższych, tylko drużynową, no, nabiera jakiegoś takiego nowego smaku, jest to faktycznie nowy format. Też te duety, drużynówka, to, że liczą się kwalifikacje, no po prostu bardzo fajnie się to ogląda i też myślę, że wygodne jest to dla zawodników, że po prostu te trzy konkursy w Polsce są zorganizowane w ciągu jednego tygodnia, oni nie muszą nigdzie jeździć daleko i po prostu mają więcej szans na odpoczynek.
No to mieliśmy dzięki polskiemu turniejowi tą namiastkę turnieju, który mieliśmy kiedyś, czyli Fist Team Tour, gdzie liczyło się właśnie zawody drużynowe, a nie indywidualne, więc można powiedzieć, że to jest taki troszeczkę powrót do korzeni. Na pewno in plus była Wisła z tym nowym profilem, gdzie naprawdę sporo się działo, no i myślę, że o sensacjach sobie za chwilę powiem, bo naprawdę jest kilka ciekawych nazwisk, które się pozytywnie wyróżniło.
Właśnie reforma skoczni w Wiśle, przebudowa, no i to właśnie w Wiśle rozpoczęliśmy polski turniej. No i zaczęliśmy tak naprawdę od dość sporych zaskoczeń, mam wrażenie, jeśli chodzi o konkurs duetów, przede wszystkim jeśli chodzi o słabą formę Szwajcarów, jeśli chodzi o ogromną przewagę Słoweńców nad Austriakami, bo to oni wygrali ten konkurs duetów, mając ponad 40 punktów właśnie nad drugą Austrią.
No i też Polska na miejscu szóstym i to akurat myślę, że w tym sezonie nie jest ani rozczarowaniem, ani zaskoczeniem, tylko jest takim udowodnieniem kiepskiego stanu polskich skoków.
Nie, no to takie miejsce, które aktualnie zajmujemy w czołówce i wydaje mi się, że tutaj faktycznie można było przy pewnym szczęściu liczyć na coś więcej, ale no to szóste miejsce to jest takie potwierdzenie tego, gdzie jesteśmy aktualnie w światowej czołówce.
Tak, jeśli chodzi o ten konkurs, no to też trzeba powiedzieć, że działo się trochę ze względu chociażby na Kazachów, którzy też potrafili skończyć konkurs nieco wyżej niż chociażby reprezentanci Włoch, Ukrainy czy Szwajcarii. Ale jeśli chodzi o taką nieoficjalną klasyfikację indywidualną, no to w niej wygrał Anže Lanišek i to między innymi on i Lovro Kos zapewnili Słoweńcom przewagę nad Austriakami. Dla was było zaskoczeniem to, że Słoweńcy w tym pierwszym konkursie duetów zwyciężyli, czy raczej liczyliście na to od samego początku?
Dla mnie nie było to żadnym zaskoczeniem. Słoweńcy już od ostatnich konkursów, już w trakcie turnieju czterech skoczni pokazywali, że weszli do tej ścisłej czołówki, że teraz liczy się właśnie Słowenia, Austria. Niemcy trochę zeszli z tonu, dlatego właściwie to było podium zarówno w tym konkursie duetów, jak i w konkursie już czwórek, jak i w całej klasyfikacji polskiego turnieju. To było właśnie to podium Słowenia, Austria i Niemcy i zupełnie mnie postawa Słoweńców nie dziwiła, tym bardziej, że Anže Lanišek, jak i Lovro Kos również pokazywali w konkursach indywidualnych, że cały czas utrzymywali się w tej czołówce i walczyli o zwycięstwo.
Tak, w konkursie indywidualnym, który odbył się następnego dnia, wygrał Ryoyu Kobayashi, więc potwierdził też fantastyczną dyspozycję, którą zaprezentował nam podczas turnieju czterech skoczni. Tam ta przewaga nad Stefanem Kraftem, który przecież w konkursie duetów nie wystartował, wielka nie była, no ale jednak to właśnie Japończyk oddał dwa naprawdę fantastyczne skoki, z czego ten drugi na odległość 139,5 metra. Znowu w czołówce Lovro Kos, znowu Słoweńcy, no ale też trzech, czterech nawet Austriaków w czołowej dziesiątce, więc oni znowu zgłosili aspiracje do tego, żeby być najlepszą drużyną, jeśli chodzi o Puchar Narodów, ale także o polski tour.
No to prawda, Austriacy generalnie zaczęli dobrze sezon, trzymają tą formę, mają bardzo dużą i szeroką kadrę, więc jest możliwość jakby rotacji tymi zawodnikami. Wiadomo, Stefan Kraft trochę przycichł w Wiśle i wydawało się, że może Anže Lanišek zajmie jego miejsce, no ale w Zakopanem już wszystko powróciło do normy, że tak powiem, sprzed turnieju czterech skoczni, kiedy on po prostu dominował i wygrywał wszystko jak leci.
Tak, Kuba? Jeszcze chciałbyś coś dodać, bo mówiłeś o zaskoczeniach w Wiśle.
Tak, jest kilka zaskoczeń. Przede wszystkim Tate Franz i Erik Belshaw, którzy w duetach awansowali do czołowej ósemki. Naprawdę w szczególności Tate Franz robił wrażenie cały weekend, w końcu wygrał jeden z treningów. I także wielkim zaskoczeniem pozytywnym była Ukraina. Popatrzmy, gdzie oni się uplasowali. Tam naprawdę Marusiakowi i Kaliniczence zabrakło niewiele do tego, aby awansować do trzeciej serii, więc Jak najbardziej te dwie nacje dość egzotyczne, słabsze, a to jednak takie zaskoczenia potrafiły zrobić.
Wspomniałeś o Tejcie Francu. On faktycznie naprawdę fantastycznie się prezentował również w konkursie indywidualnym, no bo zajął tam miejsce 18, więc to był wynik jak na tak młodego skoczka, który przecież dopiero zaczyna skakanie w Pucharze Świata, naprawdę bardzo dobry. Waszym zdaniem Tate Franz to jest taka nadzieja amerykańskich skoków, żeby w końcu coś poszło do przodu, no bo mieliśmy takie pojedyncze wyskoki wcześniej, czy Belshawa, czy Deckera Deana, no ale tak naprawdę żaden z nich do czołówki nigdy nie wszedł, a Tate Franz chyba jakiś potencjał jednak w sobie skrywa.
Na pewno ma jakiś potencjał, wiadomo, że duża przyszłość przed nim. No, na pewno trzeba obserwować, bo to zależy od tego, jak zakończy się dla niego ten sezon, ale myślę, że jest warty uwagi.
Tak, mam taką nadzieję, bo wiek jest naprawdę młody. Widać, że jest to zawodnik z dużą ambicją. Już pokazuje, że może aspirować przynajmniej do tej pierwszej trzydziestki, także ja trzymam za niego kciuki.
Tak, z Wisły przenieśliśmy się do Szczyrku. No i tam po ponad 105 minutach walki ze zbyt silnym wiatrem, po 40 skokach w pierwszej serii, niestety trzeba było odwołać te zawody. Szkoda z perspektywy tego, że w momencie przerwania rywalizacji liderem był Dawid Kubacki, a na trzecim miejscu był Kamil Stoch, piąty był Piotr Żyła. Mieliśmy szansę na naprawdę historyczny wynik, gdyby ten konkurs był jednoseryjny, bo prawdopodobnie gdyby został dokończony, to właśnie tak by się to zakończyło. Padły dwa rekordy skoczni, które oczywiście nie zostaną wpisane do tych oficjalnych rekordów zimowych, jeśli chodzi o Szczyrk, który debiutował w kalendarzu Pucharu Świata. Eetu Nousiainen i Władimir Zografski, 103,5 metra. Bułgar też potwierdził, że te skocznie lubi, bo w letnim Grand Prix tam skakało mu się naprawdę bardzo dobrze. No ale Eetu Nousiainen już z kolei jest naprawdę bardzo dużym zaskoczeniem i to też kolejny pokaz tego, że wiatr jednak bardzo mocno tam szyki w Szczyrku nam mieszał.
To jest jednak normalna skocznia, więc faktycznie jak ktoś dostanie podmuch wiatru pod narty, no to może daleko polecieć. Ale generalnie bardzo podobało mi, znaczy te 40 skoków, które zostały przeprowadzone przez 2 godziny.
Przez 2 godziny.
No podobało mi się też, widać było, że kibice przyszli, wszyscy byli bardzo zaangażowani, więc tym bardziej szkoda, że po prostu no, nie zostało to dokończone i nie ma ani tych rekordów zapisanych, ani wyników niestety.
Tak, no konkursy takie jak te, gdzie właśnie wiatr odgrywa główną rolę, są dosyć atrakcyjne, bo są wyniki, których wcześniej nikt by się nie spodziewał. Tak zazwyczaj jak się ogląda skoki, no to pojedynczo się zdarza, że ktoś rzeczywiście jakoś wyskoczy specjalnie. A tutaj są te przytasowania, również dla nas, my mieliśmy akurat duże szczęście i prawdopodobnie gdyby ten konkurs doszedł do końca, to bylibyśmy w pierwszej dziesiątce, bo ci zawodnicy już po Dawidzie Kubackim skakali coraz gorzej. Przez wiatr przede wszystkim, także na pewno ktoś by za nim skończył. No ale nie można oceniać też na tej podstawie rzeczywiście realnej formy któregokolwiek ze skoczków, bo no po prostu z takim wiatrem nie jest to możliwe do ocenienia.
Tak, a też trzeba wspomnieć, że Dawid Kubacki akurat trafił w jedne z gorszych warunków, jeśli chodzi o ten wiatr pod narty, bo miał odjętych tylko punkty 0,3 przy swojej nocie, a z kolei Eetu Nousiainen 15,4, zresztą podobnie jak Władimir Zografski, bo on miał 15,5 punktu odjęte. Także no widać te różnice, jakie były. Alex Insam na przykład miał punktów dodanych 10, więc no ten wiatr faktycznie krzyżował plany. Zresztą ten obrazek taki, gdzie przewraca się ta banda za belką startową, myślę, że zapadnie nam w pamięci, bo takiego czegoś to chyba jeszcze ja przynajmniej w swoim życiu nie widziałem, oglądając skoki od wielu lat. Kuba, mówiłeś o zaskoczeniach w Wiśle, więc zaskoczenia w Szczyrku. Andrea Kampregger jest takim nazwiskiem, które mogło zaskoczyć po tym skoku na 108,5 metra nieustanym, ale jednak 108,5 to jest odległość naprawdę, która jest godna podziwu.
Zdecydowanie tak. Ja uważam, że Krampegger się przestraszył tego skoku i gdyby wyczekał dalej, to mógłby ustać. Co prawda oceny sędziowskie były bardzo niskie, ale jednak fakt jest faktem i byłby paradoksalnie jednym z tych przegranych odwołania konkursu, gdyż policzyłem punktowo i mniej więcej gdyby dostał 15-16, to byłby w okolicach czołowej piątki, więc to byłaby jego życiówka. A także z tych takich innych zawodników, którzy stracili szansę na punkty przez to, że konkurs odwołano, jest Francesco Cecon. Włoch, syn legendarnego Roberto, był na ostatnim miejscu, który dawał awans do drugiej serii, która prawdopodobnie by się nie odbyła, więc miałby ten jeden punkt. Stało się jak się stało i zobaczymy, czy Francesco da sobie radę w kolejnych konkursach, żeby to jakoś do tego nawiązać.
Również szansę stracili Jacques Mogel czy Stefan Embacher. Embacher też zresztą pokazywał nam się z naprawdę dobrej strony, no ale ten konkurs, jak już powiedzieliśmy, dokończony nie został. Myślicie jeszcze tak, kończąc wątek Szczyrku, że ta skocznia jeszcze może zagościć w Pucharze Świata?
Ja bym bardzo chciała, bo nie ma za dużo miejsc, gdzie są te skocznie normalne i są one używane i jakby są w Pucharze Świata. Więc skocznie w Polsce mają ten swój klimat i zawsze jest tu dużo kibiców, zawsze jest dobra atmosfera, też zawodnicy często to podkreślają, więc uważam, że powinien zostać w Pucharze Świata.
Patryk?
Zgadzam się, no również bardzo bym chciał. Trudno jest odpowiedzieć inaczej, bo jednak jest to konkurs w Polsce, ale skoczkowie również wypowiadają się zawsze w takim tonie o polskich skoczniach, że jest tutaj wspaniała atmosfera. A jeśli chodzi o wykorzystanie właśnie skoczni normalnych, również byłbym za tym, bo no jest taka tendencja, żeby teraz skakać na coraz dłuższe odległości, coraz bardziej wykorzystywać te większe skocznie, ale myślę, że taka różnorodność również by się przydała, bo wykorzystuje się po prostu różne umiejętności skoczków i jest to coś, co też jakoś urozmaica ten konkurs, cały turniej.
No to jeszcze Kubę zapytam, Szczyrk tak czy nie w Pucharze Świata?
Tak, i dodam od siebie, że myślę, że 2-3 konkursy na skoczniach normalnych w sezonie byłyby odpowiednie, no bo mamy to, tak jak już tutaj zostało wspomniane, tendencję do tego, że skocznie są tylko duże albo mamucie w kalendarzu Pucharu Świata i myślę, że taki Szczyrk, taki Ramsau, taki Villach by też było dobrym komponentem do tego, co już mamy w Pucharze Świata, żeby nie było tej tak zwanej betonozy.
Ze Szczyrku przenieśliśmy się do Zakopanego, no i na Wielkiej Krokwi już ten wiatr nam planów nie krzyżował. No i te konkursy i drużynowe, i indywidualne stały na naprawdę bardzo ciekawym poziomie, bardzo wysokim. Takie mam wrażenie, przynajmniej jeśli chodzi o indywidualną formę, no bo mieliśmy skoki na ponad 140 metrów, więc ponad rozmiar skoczni. No ale znowu Stefan Kraft wrócił w fantastycznej formie, o czym już Gabi powiedziała przy wstępie do tego naszego programu. No i trzeba powiedzieć, że Austriacy też naprawdę pewnie tę drużynówkę w pierwszym dniu zawodów w Zakopanem wygrali.
Tak, Austriacy pokazują, że właśnie jako taka drużyna rzeczywiście w tym momencie są najlepsi, bo trzeba było wystawić aż 4 zawodników, nie tylko dwóch i rzeczywiście jako całość Austria była nie do dogonienia. Ale nawiążę tutaj również do wyniku Polaków, bo przez długi czas mieliśmy nawet przed ostatnim skokiem mieliśmy teoretycznie szansę na podium. Co prawda szansa to nie była zbytnio realna, bo Dawid Kubacki nie pokazywał się z najlepszej strony, a to on miał oddać ten ostatni skok, ale jako całość, jako drużyna rzeczywiście można było być zadowolonym. Ostatecznie skończyliśmy na tym 6. miejscu, czyli tym skazanym dla Polski tak naprawdę, nie było to żadne zaskoczenie. Ale również wyróżniłbym tutaj, jeśli chodzi o dwa konkursy, Olka Zniszczoła, który no, moim zdaniem fantastycznie się pokazał i wreszcie jest to takie pokazanie, że być może ta wymiana pokoleniowa się rozpoczyna.
No masz rację, też pokazał tą powtarzalność, której nam brakuje tak w tym sezonie i myślę, że faktycznie trzeba wyróżnić i Pawła, i Olka, bo ciągnęli tą drużynę, czego właściwie pewnie nikt się nie spodziewał przed tym konkursem, bo wiadomo, że Dawid jako skaczący w ostatnim grupie powinien być liderem i tak przypieczętować, że tak powiem, to nasze miejsce na trochę, jakby trochę wyżej w klasyfikacji. No niestety się nie udało, ale no faktycznie może jest to jakiś znak, że dokonuje się właśnie ta wymiana pokoleniowa i tego się trzymajmy.
Ja dodam, że naprawdę jestem zadowolony z tego, że Thomas Thurnbichler zdecydował się na to, żeby wystawić Wąska i Zniszczoła, a nie Żyłę, bo też była taka sytuacja nawet w poprzednich latach, że nawet jeżeli któryś z młodszych zawodników był lepszy w treningach, czy to w kwalifikacjach od jednego z weteranów, to i tak trenerzy wstawiali tego weterana, mimo że później okazywało się, że ta decyzja nie jest najlepsza.
Tutaj Thurnbichler poszedł pod prąd i myślę, że nie żałuje, bo Wąsek i Zniszczoł naprawdę pokazali klasę w drużynówce.
Tak, trudny moment na pewno dla Piotra Żyły, to zostanie odstawionym, przy czym faktycznie wybronili się i Olek, i Paweł Wąsek. W nieoficjalnej klasyfikacji indywidualnej tej drużynówki Zniszczoł był na miejscu 11, Wąsek na miejscu 17. Między innymi Olek Zniszczoł wygrał z Ryoyu Kobayashim, wygrał z Piusem Paszke, z Gregorem Deschwandenem czy z Halvorem Egnerem Granerudem, więc zawodnikami wyżej klasyfikowanymi w Pucharze Świata i to zdecydowanie wyżej klasyfikowanymi niż on, przy czym faktycznie cały weekend w Zakopanem, jeśli chodzi o jego skoki, stał na wysokim poziomie. Trzeci w tej nieoficjalnej klasyfikacji indywidualnej był Ren Nikaido i to też myślę jest takie potwierdzenie, że kolejny z Japończyków rośnie w siłę i z każdym konkursem Nikaido pokazuje, że to jest zawodnik z aspiracjami na czołową dziesiątkę Pucharu Świata.
No, w porównaniu do tego, jak w poprzednim sezonie miał dużo problemów po tym wspaniałym letnim Grand Prix, to faktycznie teraz bardzo dobrze się odbudował i po prostu dobrze się na niego patrzy, no bo to jednak jest też obok Austriaków i Słoweńców ktoś nowy i jakieś urozmaicenie w tej czołówce.
Tak, Japończycy mają takich zawodników, którzy potrafią na jakiś krótki okres wyskoczyć i pokazywać się dobrze. Na krótki lub na dłuższy. No, był Ryoyu Kobayashi, który też dosyć szybko zdobył sobie pozycję absolutnego lidera, ale utrzymuje tę pozycję. Także zobaczymy, jak będzie z Nikaido. Ja naprawdę mu kibicuję.
Konkurs indywidualny padł znowu łupem Stefana Krafta, drugi, wiecznie drugi Andreas Wellinger i trzeci Anže Lanišek, o którym zresztą też musimy wspomnieć, że dzisiaj smutna informacja do nas dotarła, że zerwał więzadła poboczne w prawym kolanie i nie wystartuje już do końca sezonu. No i oczywiście życzymy Słoweńcowi powrotu do zdrowia. A jeśli chodzi o Polaków w tym konkursie indywidualnym, no to po pierwszej serii mieliśmy nadzieję, że Olek Zniszczoł zajmie miejsce nie tyle co w czołowej dziesiątce, ale może nawet gdzieś tam to podium ukąsi, bo strata do podium wcale duża nie była do Anže Laniška. Było miejsce czwarte, skończyło się na miejscu 11. No i znowu nie ma tej czołowej dziesiątki dla Polaków w tym sezonie.
No sam Olek podkreślał, że nie była to kwestia tego, że spalił się tam gdzieś do góry ze stresu, tylko faktycznie był to jakiś błąd techniczny i też bardziej niesprzyjające warunki na przykład, więc jest to jakiś optymistyczny akcent, że faktycznie może w przyszłości dałby radę zaatakować gdzieś to podium, będąc w podobnej sytuacji.
Tak, przechodzimy powoli już do waszej ulubionej części tego programu, a więc do quizu, ale zanim to jeszcze jedno pytanie na tak lub nie. Polski turniej, tak czy nie w Pucharze Świata?
Tak.
Zdecydowanie tak.
Tak.
No to możecie zabierać tabliczki i mazaki i przechodzimy do części quizowej, części, którą myślę ułożyłem dość ciekawą, natomiast nie wiem, czy zbliżę się do Mateusza Kmiecika poziomem pytań. Mam nadzieję, że mnie nie znienawidzicie po tym quizie i że uda wam się zdobyć punkty. Myślę, że jest na to mimo wszystko jakaś szansa, bo o niektórych rzeczach słowem wspomnieliśmy, choć nie do końca. Pytanie numer 1 i prosiłbym, żebyście się skupili, bo niestety jest długie. Podczas niedokończonego konkursu w Szczyrku Andrea Kambreger skoczył 108,5 metra, jednakże reprezentant Włoch nie ustał swojej próby. Jak sam stwierdził jednak, podczas letniego obozu przygotowawczego na skoczni Skalite latał nawet po 110 metrów, no ale tych skoków także nie ustał. Ale to nie były jego najdalsze próby na obiektach normalnych. To nie polska skocznia, a obiekt w słoweńskim Kranju. Punkt K jest tam umiejscowiony na 100 metrze, a rekord to aż 119 metrów należący do Petera Prevca. A jaką odległość, oczywiście nieustaną, uzyskał tam Andrea Kambreger? I odpowiedź A to jest 117 metrów, odpowiedź B 118,5 metra, odpowiedź C 120 metrów, D 121,5 metra. Macie odpowiedzi? Pokażcie tabliczki. No i niestety nikt z was nie ma racji, bo to jest odpowiedź C, mimo że wszyscy zaznaczyliście inną odpowiedź. No to Kambreger skoczył 120 metrów, ale co ciekawe, jeśli chodzi o odległość 118,5 metra, to nie jest ona tutaj przypadkowa, bo tyle wynosi nieoficjalny rekord letni Roberta Krańca z 2009 roku, przepraszam. Tutaj już 10 lat później wybiegłem, ale Robert Kraniec oczywiście rok 2009, kiedy ten rekord letni nieoficjalnie bił. Pytanie drugie, no i mam nadzieję, że tu wam pójdzie nieco lepiej, bo tutaj już typowo jeśli chodzi o konkursy w Polsce, a konkretnie o Wisłę i o konkurs duetów, bo tam właśnie startowaliśmy z polskim turniejem. Na liście startowej pojawiło się 13 reprezentacji i słaby wynik uzyskali Szwajcarzy, którzy wystąpili w składzie Remo Imhoff i Kilian Payer. Ten drugi w nieoficjalnej klasyfikacji indywidualnej był dopiero 22 i przegrał z kilkoma dużo niżej notowanymi w Pucharze Świata zawodnikami. I kto z niżej wymienionych ukończył zawody przed Payerem? Odpowiedź A. Światosław Nazarenko, B. Giovanni Bresadola, C. Aleksandru Minia Szpulber i D. Daniel Wasiliew. Pokażcie swoje tabliczki. No i Kuba i Gabi mają rację. To był Daniel Wasiliew. Ty miałeś Bresadolę zaznaczonego. Bresadola był zdyskwalifikowany w konkursie duetów, więc nie dokończył go. No i w efekcie nie mógł być wyżej niż Kilian Payer. No i pytanie trzecie, na razie wynik 1-1-0, więc jednak ten quiz nie jest taki straszny, jak go malowali, bo da się zdobyć punkty, ale no Patryk musi się teraz odkuć. Stefan Kraft, wygrywając konkurs indywidualny w Zakopanem, stanął po raz 37 w karierze na najwyższym stopniu podium w zawodach Pucharu Świata. To było również jego 109. miejsce na pudle, ale gdzie Austriak stał na podium po raz pierwszy w swojej karierze? Odpowiedź A w Bischofshofen, odpowiedź B w Wiśle, C w Zakopanem czy D w Niżnym Tagile?
Wszyscy macie odpowiedzi? Pokażcie tabliczki. No i tylko Gabi ma rację, bo to był konkurs w Bischofshofen. Ciekawostka, wtedy wygrywał Gregor Schlierenzauer, a Stefan Kraft był na miejscu trzecim i to był jego drugi sezon bodajże w Pucharze Świata, więc taki wynik już wtedy udało mu się uzyskać. Patryk niestety dzisiaj bez punktów, no i wraca nie z tarczą, a na tarczy. Z tarczą wraca Gabi, która wygrywa ten quiz chyba pierwszy raz w tym programie, więc serdecznie gratuluję.
Chyba tak.
Miałem też przygotowane pytanie otwarte, Olka Zniszczoła, ale niestety będziemy musieli odłożyć na inną okazję. Za 23. wydanie programu 102 metry dziękuję Państwu Dominik Stachowiak, a razem ze mną w studiu Patryk Biechowiak, Gabi Piwosz
Dziękuję.
Dzięki.
i Kuba Mikołajczak.
Dziękuję.
Dziękujemy, do zobaczenia.